Znajdujemy się w województwie mazowieckim w miejscowości Krasne na plantacji buraka cukrowego. W tym regionie zaobserwowano już występowanie szarka komośnika. Szarek komośnik to chrząszcz z rodziny ryjkowcowatych. Gatunek ten jako pierwszy zaobserwowano w powiecie hrubieszowskim w 2012 roku. Obecnie jest to problem na terenie Lubelszczyzny, Mazowsza, Pomorza, Kujaw i Wielkopolski. Istnieje hipoteza, że szkodnik ten został przewieziony z północno-wschodniej części Polski w resztę kraju w kombajnach do zbioru buraków. Żerowanie szarka często kończy się koniecznością przesiewania plantacji. Szkodnik ten jest najbardziej niebezpieczny w fazie siewek rzepaku, ponieważ wtedy żerując uszkadza stożek wzrostu. W późniejszych fazach żeruje na blaszkach liściowych, wyżerając je. Jest to bardzo żarłoczny szkodnik. Jeden dorosły owad potrafi w ciągu jednej nocy zniszczyć 20 siewek, a żeruje przez kilkanaście dni. Samice tego szkodnika potrafią złożyć od 100 jaj w górę. Żerowanie szarka rozpoczyna się, gdy temperatura gleby osiągnie 8 stopni, a zbiega się to z rozpoczęciem wschodzenia buraka. Szarek zimuje w glebie na głębokości od 10 do 30 cm, przez co okres jego wychodzenia jest wydłużony i może trwać nawet kilka tygodni. Szarek jest aktywny całą dobę, ale jego aktywność zmniejsza się wraz ze spadkiem temperatury powietrza. Na początku musimy obserwować jego obecność na brzegach plantacji, skąd przychodzi żerować z zeszłorocznych upraw buraka. Do walki z tym szkodnikiem nie bez znaczenia jest głęboka orka i zwalczanie chwastów komosowatych, które są żywicielem dla tego gatunku szkodnika. W późniejszym okresie będzie konieczne wykonanie zabiegu insektycydowego. Aktualnie mamy dostępnych kilka perytroidów, które skutecznie działają do temperatury 20 stopni. Przy wyższych temperaturach zalecamy stosowanie zarejestrowanych środków opartych na azetamiprydzie. Ze względu na specyficzną budowę szkodnika, ciało pokryte łuskami, zalecamy stosowanie insektycydów wraz z adiuwantami. Do zwalczania szarka komośnika i mszyc w uprawie buraka cukrowego ADAMA Polska zaleca Mavrik Vita.